Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście otwieramy kurki. Jak to codziennie. O. No chodźcie, chodźcie, sileczki, chodźcie. No już ten biały taki duży, nie? Upierzony ładnie. No dobrze, dobrze. Biała pewnie znosi. Dzisiaj powiem wam, ładna pogoda jest. Bardzo cieplutko. No co, kurczaczki, wam jedzonko miałem dzisiaj dać, nie? No i właśnie to zrobię, okej. Bierzemy to, biała znosi ładnie, serama nie znosi jeszcze, ona później zazwyczaj znosi. Z tego co zaobserwowałem. Okej, lecimy. No chodźcie. Chodźcie, chodźcie, seramy, chodźcie, no. No pięknie. Okej, lecimy gąski wypuścić. Niech sobie lecą. Ale piękna pogoda, powiem wam. Dzisiaj powinienem wziąć już te gąski właśnie nad staw albo nad rzekę, raczej nad rzekę. Chodźcie, chodźcie gąski, chodźcie, idziemy. Idziemy, idziemy, gąski, już. No. No idziemy. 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 No, gąska. No już zeskakuj, największy jesteś chyba, co? I się boisz. O. No proszę, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie oglądamy się za siebie. <laughs> Pięknie. Bardzo dobrze. Patrzcie, jak próbuję go uskubać. <laughs> Ale ładny ten kogut, nie? Seramy. Bardzo ładny. Okej, no i jeszcze nioski oczywiście. No dobrze, moi drodzy, właśnie zawiesiłem drugi lepik. No wiecie, one są przydatne. Sami zobaczcie tutaj, ile tego już się zebrało. Masa, naprawdę masa tego. Nie wiem, czy wy to tak widzicie. No widzicie, widzicie. Także jest tego pełno. No i właśnie tak sobie radzę z muchami. No, o, proszę, właśnie się przyczepiła. Jedna tutaj.
Tylko wiecie co? Otwierałem te nioski i zauważyłem, że jedna kurka jest w słabym stanie. O proszę. Jedna kurka jest w słabym stanie i nie wiem, co jej jest. Ta też coś tu dziwnie. Coś mnie niepokoi, to wiecie. Ale jak na razie je tutaj zostawiam, bo zaraz je przejrzę, bo tutaj jest dosyć zimno, wiecie? W kurniku. Także zostawię je tutaj, ale trochę się niepokoję. Trochę się niepokoję, powiem wam. Gąski tutaj są i nie wiem, dlaczego one mi nie chcą pójść. O, tutaj są. Nie chcą pójść mi tutaj. Tutaj dalej. Przyniosłem im tutaj karmidło. Wiadro z wodą. I wiecie, i chciałem, żeby tutaj były. Sobie tutaj pojadły. Tutaj tego też dużo jest, tego zielonego. Tam, o. W sensie, o, idą już właśnie. <laughs> Chodźcie, chodźcie, taś, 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 taś. Proszę, idą teraz, lecą. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Patrzcie tutaj, ile by miały jedzenia. No. No niech tylko kupię tą siatkę, a już niedługo i będę właśnie chciał je wyprowadzać, powiem wam, bo niech sobie jedzą, bo tyle tutaj trawy mają, że masakra. No chodźcie, gąski, taś, taś, taś. Gąski, może coś do kąpania im tu przyniosę. O, to by było w sumie dobre. Coś bym mógł tutaj im przynieść. Tylko pytanie co? Bym musiał pomyśleć, co by mogło być, żeby się wykąpały. Zaraz na coś wpadnę i coś im przyniosę. Także widzimy się za chwileczkę. Nie było mnie ile? Minutę. Już są dwie, cztery, cztery muchy są. Elegancko. A ile tutaj lata, jeszcze się ile złapie. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało na koniec dnia. Masakrycznie. Muszę kupić takich dużo, zamówić, bo no się przydadzą. No jak widzicie zresztą. Może jakieś inne zamówię, są lepsze, zobaczę. No dobra, więc widzimy się za chwileczkę. No i elegancko, patrzcie. Wkopałem tutaj miskę z wodą, napełniam ją. I tak tutaj będę musiał przekopać ten kawałek, więc wykopałem w sumie. I zobaczymy, no może za dużo nie jest, ale jedna gąska sobie wejdzie się pokąpać na chwileczkę. Także ja napełniam i zobaczymy, czy będą chciały się kąpać. Może staw to nie jest, ale jest elegancko. Patrzcie, jak wypoziomowany pięknie, prawie równiutko. Trochę wody mi się przelało i chyba zakopię to, wiecie? Zakopię to, później to wyjmę i tyle. Żeby, wiecie, miały fajny dostęp. Także ja to przysypuję, zaganiam gąski i widzimy się za chwileczkę. Próbowałem je tutaj zagonić, ale ciężko było. <laughs> Się denerwowały, piszczały. No generalnie Nie chciały. Nilon, co ty robisz? Zostaw gąskę w spokoju. No, bo Nilson tutaj, wiecie, zaczął też lecieć, bo ta zaczęła krzyczeć i się zrobił zamęt. No dobra. Niluś, nie udało się, nie? Ale czekamy, może wejdzie. Zobaczymy. Nilson, nie wolno. Do mnie, do nogi. Nilson, noga. No dobra. Więc widzimy się później. No dobra, wiecie co? Napełniłem gęsią wodę już na wieczór do gęśnika. Powiem wam, że nie chcą te gęsi w ogóle pływać. W sensie, wydaje mi się, że jakby tu podeszły i same by sprawdziły, to by pływały. Ale jak na razie nie chcą i to, co zrobię, to przykryję to, skoro one na razie nie chcą i są w ogóle totalnie gdzie indziej. Dlaczego? Dlatego, żeby czasem jakaś silka mi się nie utopiła. Bo jak wiecie, już jedną taką sytuację miałem w zeszłym roku i właśnie jedna mi się utopiła i bardzo tego żałuję. No i a tutaj tym bardziej nie ma jak wyjść, bo jest pionowe ścianki. Tam jeszcze było tak mniej więcej jak wyjść, tylko była śliska folia, więc tu jest taka sama w sumie, taki sam przypadek. Dlatego to przykrywam. Woda zostaje, jedzonko zostaje i w sumie co? Ja tutaj wieczorkiem chyba jeszcze przekopię i posieję tu trawkę. Bo od jutra ma padać, także niech tą trawkę ładnie podleję. A tutaj w sumie silki mi nie rozgrzebują. I po kawałeczku będę sobie tutaj na nowo siał trawkę, żeby ładnie urosła. No dobra, a jeżeli chodzi o nioski, to nalałem im świeżej wody. Zimną, świeżą wodę dostały. O, tutaj widzicie zresztą mokro nawet. No muchy się łapią, widzicie, już z 10, 15, no 15 jest. Także wiecie, kwestia czasu, tak jak ja zawsze to mówię. No i niestety, ale kurka jest jakby na... No ona już tutaj dłużej nie pociągnie długo. Dlatego ja zaraz dzwonię do weterynarza, czy mógłbym przyjechać. Jak tylko no padnie, no bo najpewniej tak się stanie. Obejrzałem ją, to nie ma żadnych zewnętrznych tutaj zewnętrznych urażeń. Także weterynarz będzie wiedział, co z nią zrobić. Będzie musiał ją rozciąć i zobaczyć, co jest nie tak. I ewentualnie zapodać jakiś lek dla niosek. No zobaczymy, no. Być może jedna taka kurka, być może nic nie stwierdzi, zobaczymy. Także ja będę miał to ją tutaj na oku. Weźmiemy jedno jajeczko, jest tutaj jeszcze. Masz kurka. Masz kurka, masz. No dobra, no nic nie zrobię, no niestety.
Ma jakieś tam choróbsko, czy cokolwiek, jest chora. I niestety nic się nie zrobi. No, kolejna się złapała. No dobra, moi drodzy, więc ja teraz idę montować odcinki, a my widzimy się jakoś później. No dobrze, moi drodzy, więc wygląda to następująco. Gąski sobie chodzą, co prawda nie daleko, tylko się trzymają tutaj tego kranu. Nie wiem dlaczego w sumie. No ale dobra, już niech sobie robią co chcą. Idziemy sprawdzić kurkę. Patrzcie, ile much się nalepiło. Gdyż patrzyłem właśnie na Allegro, ile taki kosztuje. Kurka jeszcze oddycha, ale to już są ostatki. Czy ja otworzyłem chyba kran im? Mają wodę, no. A jeżeli chodzi o tą kurkę właśnie, no to już dzwoniłem do weterynarza i przepraszam was bardzo, ja też bym się zapomniał. Okres karencji jaj wynosi minimum 2 tygodnie, także ktoś, kto tam pisał, bardzo dobrze napisał, miał rację. Nie wiem, dlaczego sobie przyjąłem te 5 dni, zupełnie nie wiem, ale właśnie upewniłem się, zadzwoniłem i jest to właśnie 2 tygodnie. Także już 5 dni minęło. No jeszcze myślę tydzień i 2 dni i będę mógł już korzystać z jajek. No niestety, no właśnie tak już to wygląda. Ale ładnie tutaj się zrobiło, nie? Na tej skarpie tutaj. No gąski tutaj nie chcą chodzić, nie wiem dlaczego. Trzymają się tego kranu. Gąski, taś, taś, taś. Taś, taś, taś. A, nie chcą. Nawet do wody nie przyszły. No szkoda. A w ogóle gdzie są silki? One chyba sobie tam chodzą, czy nie? Czy gdzie są? Powiem wam, że te silki to idą sobie, się trzymają z tymi seramami. Tak jakoś się zaprzyjaźniły. O, patrzcie, tutaj sobie ładnie są. Patrzcie, jak fajnie sobie znalazły, jakie fajne miejsce sobie znalazły. Pod drzewkiem, tu jest taki cień fajny. I odpoczywają sobie ładnie. No fajnie, fajnie się zaprzyjaźniły. Tutaj silki z seramami. Także mi się to podoba. A gąski sobie swój świat prowadzą i sobie chodzą same. No okej. A, no i jeszcze wam zapomniałem jeszcze jednej rzeczy powiedzieć, że dzwoniłem i weterynarz powiedział mi, że dzisiaj niestety jest niedostępny, ale żebym zawiózł taką kurę do właśnie na badania Na badania takie laboratoryjne i oni mi tam zbadają tą kurę pod każdym kątem, pod mikroskopami i tak dalej. Szczerze nie wiem, ile takie badanie będzie kosztować. Obawiam się, że dużo, ale wszystkiego się dowiem i szczerze, mimo wszystko, nawet jak będzie to drogie badanie, to będę chciał je przeprowadzić z dwóch powodów. W sumie chyba nawet z trzech. Pierwszy, żeby pokazać wam, jak takie badanie przebiega. Może nie pokazać, ale pokazać wam wyniki, co uzyskujemy z takiego badania, ile kosztuje. Po drugie, zobaczyć, co jest nie tak z tą kurką, dowiedzieć się, no bo wiadomo, mam nowe stado i przydałoby się wiedzieć i mieć kontrolę. A po trzecie, a w sumie nie ma trzeciej opcji, ale <laughs> tak myślałem, że będzie. No ale generalnie co, no zobaczymy, ile będzie kosztować. Będę, no mówię, będę i tak chciał dać, żebyście wy zobaczyli, co z tego uzyskujemy, czy jest to fajne badanie, czy nie. Raczej na pewno, bo rozcinają ją i tak dalej, ale no zobaczymy. Także taką kurkę trzeba przygotować. Pan mi właśnie tłumaczył, że przygotować trzeba jakoś no worek, czy no żeby była po prostu jakoś zapakowana i dać tam swój numer telefonu, dane kontaktowe i tak dalej. Także zobaczymy, jak to będzie. Ja na ten moment idę jeszcze montować, a my widzimy się później. No dobrze, moi drodzy, witam was. Jest godzina 20 jakoś, po 20. Nalepiłem tutaj, został ten lepik, co był, ale nalepiłem tutaj nowy, o, w te miejsce. Nie, inaczej, ten wziąłem chyba, o, stąd, a tu nalepiłem nowy, o tak. No, tu nalepiłem nowy, także tutaj patrzcie, ile też się tego złapało. Dobra, zaraz do niosek zajrzymy i zobaczymy, bo tutaj sileczki nie chcą wchodzić, bo posiałem już trawkę. Już na amen tutaj jest posiana, wiecie, na całość. Także tak to wygląda. No elegancko w sumie. Teraz czekamy, aż tylko urośnie i można już wypuszczać silki, chociaż no jak na razie nie przeszkadzają na całym wybiegu, więc nie ma problemu. No chodźcie, wchodzimy, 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 no. Są wszystkie kurki? Są, nie? A wy co wariujecie tutaj? Dobra, zapalamy im światełko. Zamykamy je. A, jeszcze jajka będę musiał zebrać. 3 jajeczka od silek. I od seram ile tu jest? O, serama znosi czy kwoczy? Kwoczysz czy znosisz? Spokojnie. No zobaczymy, zostawimy ją. Zobaczymy, jak to będzie.
No dobra, moi drodzy. Więc ja idę coś tutaj ogarnąć i widzimy się za chwileczkę. Zasadziłem teraz już tą trawkę dzisiaj, dlatego że... Dlaczego? Dlatego, że ma jutro padać i w sumie mają być takie chłodne dni. Dlatego niech tak trawa, wiecie, złapie wody i później zrobi się ciepło i ładnie wypuści. Także tak to zrobiłem. Jeszcze ją podlałem oczywiście. A jeżeli chodzi o kurkę, która tutaj właśnie przebywała, to wziąłem tą kurkę do gniazda jednego. No już jest w bardzo słabym stanie, już ma zamknięte oczka i aż mi się szkoda zrobiło, powiem wam. Kury biją tego koguta, co jest? Yeah. No i co, no czekamy, no. Nic, no niestety, ale nic jej nie pomogę. Zbierzemy sobie jajeczka. Ech. A to już wam mówiłem, że dzwoniłem do weterynarza, jednak okres karencji jajek jest 2 tygodnie. Masakra. Powiem wam, że bez tych jajek to... Znaczy wiadomo, tam gdzieś się kupi, ale... Wiecie jak jest, nie? O, wypadło jeszcze mi. No dobra, włączamy latareczkę. Czekamy aż się unormuje i zbieramy. No tych jajeczek trochę już noszą, powiem wam. Ale zrobi się coś z nich na kanale, na drugim kanale. Jak jesteście ciekawi, to zapraszam, link w opisie. Okej. No i lecimy. Jest 10. No 20 będzie. Ponad. 12. 14. 16. I tutaj kolejne 6. 22 jajeczka. No dobra. Super. Okej. Więc mamy 22 jajeczka na dziś. Elegancko. I widzimy się za chwileczkę. Co, Trixinka? No dobrze. Powiem wam, że dzisiaj był fajny naprawdę dzień. Ładny. Trawka podlana, jeszcze raz podleję całość. Okej. No i jestem ciekaw szczerze tej seramy. Patrzcie, jak tu to z rudą leży. Ale musicie się przesunąć. No, musisz się przesunąć, ruda. Okej. Dobra, ja zabieram jajeczka. Przydadzą się. No, wchodzimy, gąski, wchodzimy. Wchodzimy. Wy wiecie, co robić. Wy wiecie, co robić. Dobrze. Dobrze, no elegancko. Kurczę. Proszę, jak ładnie. No. Super.
No, jeszcze ty. Jeszcze ty. O, świetnie. Dobra, gąski zaprowadzone. Zamykamy. Jedzonka jeszcze trochę mają. Jutro im na wybieg dam. Ojej, ale cicha noc. Wieczór w sumie jeszcze. Mamy godzinę 23 już chyba prawie. Powiem wam, że się trochę wziąłem za montowanie. Teraz w sumie albo nagrywam, albo montuję, albo karmię kury. <laughs> Albo podlewam, o. Nie, no dobrze. Tutaj niech trawka rośnie. Podleję chyba też zaraz. Chociaż nie ma padać, to nie będę podlewał. Ma ładnie dzisiaj, jutro popadać, także nie będę podlewał. No dobrze. Co, kurczaczki? Co ty tu siedzisz taki? Myślałem, że coś się stało. No dobra. Daję im wodę. Tutaj kurczaczki wszystko ok. Elegancko jajka wzięte, a jak... O, proszę, serama kwoczy. No elegancko, moi drodzy. Szkoda, że tylko tyle tych jajek jest. No ale dobra. No okej, ja daję im wody i idziemy zobaczyć jeszcze doniosek. Wezmę od razu poidełko. O. Zostawię sobie tutaj. Cyk. Tu patrzcie, jak mi nabombiły. No to eleganckie jest to coś. Kurki, jak tam u was? I znowuż siedzisz tam, tak? Znowuż będę miał problem z tobą. O. I nie ma problemu. No dobrze, moi drodzy. No okej, więc ja już będę kończył odcinek. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy wam się podobało. Łapka w górę, miły komentarz, subskrypcja, bardzo proszę. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Cześć. Oj, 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 nie chciałem tego, nie chciałem. <laughs>